Dzień dobry widzowie, to ja, Gruba Ryba. Dawno mnie nie było na kanale, także wracam z odcinkami. Nie będę może nagrywał ich często, ale aż tak często jak kiedyś, że będę robił daily, ale myślę, że jak są teraz wakacje i nie mam w planach wyjazdów dłuższych, to myślę, że będę mógł częściej trochę nagrywać. No, w każdym razie myślę, że dzisiaj sobie zagramy na Mineplayu, tak jak właśnie widzicie. W ogóle, widzowie, jest pewna sprawa, bo chciałbym nagrać dla was odcinek z Formuły 1, ale nie wiem, czy wy byście chcieli taki odcinek. Także proszę, proszę was bardzo, napiszcie coś, polajkujcie, żebym wiedział, czy chcecie te odcinki z F1. No w każdym razie, ja mam jakby co wgrane tekstury Wolibera nadal, bo mi się nie chce zmieniać. Jest, tak jak mówiłem, jesteśmy na Mineplayu. Przekonałem się trochę do Mineplayu, bo ulepszyli Fireball i TNT. Można robić teraz Fireball jumpy i można snajpić ludzi, także ten Fireball nie poleci tak, że ty walisz go prosto, on leci w bok, bo tak to poprzednio działało. Nauczyłem się budować schodki w górę na moście. O, tu aqua jest, dobra. To ja zaczekam, może, aż on przyjdzie. Dobrze. Okej, myślę, że nie ma co czekać. Lecimy od razu do typa, tylko jest pewien problem, że tutaj tu. O. Dobra, tu jest typ. Gdzie on jest? A tu, dobra. A on leci od razu do mnie, czy nie? A, dobra, cofa się. To dobrze, to dobrze. To dobrze. Sklep. Miecz, wełna, nożyce. Niech będą nożyce. W ogóle zauważyłem, że na polskich serwerach, nie tylko na Mineplayu, bardzo... A i on tu jest? Co jest, co jest? Bardzo się opłaca kupować narzędzia. Nie? Dobra, w każdym razie miecz, wełna, zbroja i można lecieć. Kurczę, no co jest? Żeby nie zdążył mi zniszczyć łóżka tylko. W sensie, no zdąży pewnie. A nie, ja go zrzuciłem. Dobra, dobra. Chwilę przewagi. Dosłownie strasznie niewiele czasu. Nie wiem, czy w tej rundzie dam radę wam pokazać te fireball jumpy, bo no cóż, no.
Jak na razie... A dobra, znowu mi to nie działa. Mam free looka, bo gram na lunarze, nie? I po prostu <clears throat> mi nie działa teraz czasami. Dobra. Zginęliśmy. Nie ma problemu. Odradzam się kolejny raz. Kupuję rzeczy. Jak będę miał wystarczająco żelaza, to zrobię... O matko, buduję się w górę. Jak typowy gracz Mineplaya. Matko, no... O nie, no zniszczy mi teraz. No, nie, drewniany, ale kilo. Oj, co za strefowanie? Co to za strefowanie? Panie typo! Kacprow 6-9. A, no to wiadomo, dlaczego mnie tak łatwo zabił. 6-9, czyli ty od razu pewnie hejt, hejt, hejt. No tak. W każdym razie zrobiłem sobie kaszkę mannę i sobie zjem. Czekając na rundę. Pyszne. <laughs> To może mi zasponsorują, jak powiem, że to jest doktor Oetker kaszka manna do kubka, wlewasz wodę, wsypujesz kaszkę, mieszasz i masz. Nie? To polecam. Może mi zasponsorują. <laughs> No dobra, w każdym razie jesteśmy na kolejnej grze. Dodali chyba jakieś nowe mapy, bo nigdy nie widziałem tej. Matko. O. W ogóle grałem ostatnio troszkę na Coxcrafcie. Powiem, że na Coxcrafcie jest spoko, ale no, w sensie tam jakoś coś mi nie pasuje. Po prostu. No nie wiem, coś takiego dziwnego tam jest. Co mi nie pasuje po prostu w serwerze. Community trochę ten, ale myślę, że to ogólnie polskie community. Dobra, niebieski się buduje. Na diaksy. Ja nie mam free looka nadal. Dobra. No nie, no. Aj. Nie wiem, teraz mi nie wyszło po prostu. Ale on już pewnie do mnie leci, już mi niszczy beda. Już ginę, już nie mam łóżka, już zostałem wyeliminowany.
Dobra, zabiłem go przynajmniej. Czerwona ojban agresywnie. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. O, czekam na bana różowy. Aha, okej. No nie wiem, gościu pewnie taki dobry jest, że się, że cheatuje. Dwa diamenty? Jeden diament. Dobra. Nie wiem, czy to ma sens, ale... O, dobra, nie ma sensu. Ojej. Proszę wyrzuć, no. Aaaa! W sensie i tak by chyba wziął. Trzy diamenty to dużo. No już wraca, widać go, widać go. Jak wraca, dobra, miecz. Wełna, zbroja, gap. A wezmę sobie firebola. Wezmę kasę i nożyce. Chwila, ja mam... Nie, dobra. Myślałam, że mam prota, bo było, że enchantowane, ale okej. Nie mam prota. Niestety, on ma prota. No nie, no co jest? Dobra, okej. Odłóż to do skrzyni. Dobrze, że mam nożyczki. Dobra, bitka. On mnie goni, czy nie? Nie goni, dobrze. Jeden tylko diament, matko. Dobra, lepsze to niż nic. Leci za mną, nie leci za mną, dobra. Robię gapa. Chowam resztę. I spróbuję teraz go pokonać. Dobra, oni się nadal biją, ale on ma sharpness! Jak ja mam go pokonać? No nie no. Okej, no dobra, przegrałem to. Ej, co jest? Dlaczego ten fireball mój nie uderzył? Dobra, głupio to.
Aaaa! Nie udaje mi się, widzowie, nie udaje mi się. <laughs> Mimo że jest tak mało graczy, to mi się nie udaje, no. Ale próbuję, widzicie, że próbuję. Może teraz wygram. Fajnie by było, gdybym teraz wygrał. Ale jak sobie czekam na rundę, to szybko sobie ustawię free looka. Free look enabled. Teraz powinien działać. Powinien. I działa. No i dobrze. Mapa deser. Nie wiem. Zazwyczaj mi wychodziło. W ogóle próbowałam nauczyć się Godbridge'a. I nie powiem, wyszło mi całkiem okej, ale boję się stosować go na arenach, dlatego że mój rekord to jest co prawda 16 chyba bloków Godbridge'a, ale no nie powiem, żeby to było jakieś takie, że za każdym razem uda mi się więcej niż 4 zrobić. No to dwa razy kilof kupiłem, bo miałem triple klika włączonego, no nic. O, dobra, trudno. <laughs> Miecz, wełna. Ty istniejesz, panie typo, ty jesteś różowy, to istniejesz, dobra. W ogóle Speed Bridge mi wychodzi, mój rekord to jest z 40 bloków, ale no... No ale też się boję stosować go na rundach, no, bo to słabo mi strasznie wychodzi. Nie wiem, dlaczego różowy nie atakuje, a bo go nie ma na rundzie, to może dlatego. No dobra, no. 3 diamenty. Ja je tutaj zostawię, pójdę na emeraldy chyba. Patrzcie, jakie to jest fajne z tym free lookiem. Można sobie oglądać. O matko jeden, na wszelki wypadek go zostawię, ale jeden blok, ale... No dobra. No szybko, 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 proszę. O nie, to jest ten Kacprow 69. Co był Aqua w jednej rundzie. No dobra, no. I chwilę, to gdzieś powinien być drugi generator. Nie, bo tu są diamenty, to tu nie ma. Gdzie są generatory? O, tu jest jeden generator emeraldów, dobra. Tam nic się nie dzieje. O, jest, dobra.
4, okej. Mam trochę emeraldów. Tam jest jeszcze coś. Jest 8, dobra. Aha! On się tu próbował dobridżować. Ale będzie zaskoczenie, jeśli zobaczy, że tu nie ma żadnych emeraldów już. <laughs> Niestety są na tej arenie prawie sami prosi jacyś. O, jeszcze jest jeden, chętnie wezmę. Więc nie wiem, czy dam sobie radę też tutaj wygrać. 6. Idealna ilość. Nie no, 7 byłoby idealną. Nie! 9 emeraldów, 6 diamentów. Ja to wszystko straciłem. No pięknie. Kurczę, no. Ach. Nie no. Nie wierzę w siebie, nie wierzę. Serio. Było zbyt pięknie, było zbyt pięknie. A, dobra. Zielony. Oboje zginęliśmy. Ale on był na ostatnim życiu, dobra. Czyli ja kontra niebieski w sumie zostaliśmy? Okej. Ale gapiszczone sobie wezmę. A, cię. Miałbym taką przewagę nad tym człowiekiem w sumie. Dlatego, że miałbym diakseta. Zielony jest koło żółtego, czyli to oznacza, że niebieski będzie tu. Tak, ale nie wiem, jak on się tutaj dostał w ogóle. Muszę mu beda zniszczyć. On tam chodzi sobie cały czas, okej. Jest tylko jeden. O nie! Aha, on umie jumpy. I jeszcze ma sharpness, no. To przegram. To nie mam jak z nim wygrać. Sharpness jest najważniejszy, jeśli o to chodzi. Bo on mi, widzieliście, ile on mi łupał HP, a ile ja jemu? Dobra, jeszcze jednego, to wezmę sobie wolne kopanie, bo na glinę się przydaje.
O, albo... Nie, nie, dobra. Najważniejszy jest sharp teraz i czerpanie, wejście do generatora, ciup, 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 hop, hop, okej. Mam rzeczy, które mogą mi być potrzebne. Podniosę ten dwa diamenty i je odłożę tu. To jak będę wracał, to będą 4 i będzie dobrze. Okej, ogólnie to tu jest ten jeden generator emeraldów. To jest drugi, ale ja wiem, że na szczycie jest jeden. Nie, ja nie umiem się tutaj zorientować w tych wszystkich generatorach. W każdym razie gdzieś na tym piętrze powinien jeszcze być. Jest, dokładnie. I tu. A, już mi beda zniszczył. Więc to jest pewien problem. Lekko mówiąc. Tylko teraz, czy on zwojduje? Czy będzie próbował gonić mnie? Ja nie wiem. Na pewno, że spróbuję przynajmniej mu beda zniszczyć. Dobra, bed zniszczony. Prot. Haste'a kupię. Najważniejsze będzie kupić Diamond Seta. Kilka tych. A kupił pułapkę. I teraz ważne jest, żeby cały czas chodzić na gapie. Żeby nie wziął mnie zaskoczenia czasem. I może teraz byłoby dobrą rzeczą pozbierać kilka tych emsów, żeby mieć na diamentowy miecz. Bo seta mam diaksowego. Także teraz miecz diaksowy. I może dwie potki inwiza albo perła. Nie wiem. Chyba raczej wolę perłę. On tam jest, okej. Muszę się spieszyć. Okej, mam rzeczy. Kupię potkę inwiza. Dobra, kupię potkę inwiza.
Poproszę, żeby mnie nie zesnajpił fireballem. Dziękuję. I mam niewiele czasu, bo widziałem, jak biegnie. Także miecz. Prot. Invis. I skok. Okej. Dobra, już straciłem inwiza. Dobra, go. O nie. Nie wiem, gdzie on się podział. Ale wiem, że zgarnął wszystkie emeraldy. Słyszę go. O, tu jest! Proszę! Jest! Tak! O matko! <laughs> Z GG! O! Wziął mnie z zaskoczenia. To prawda. Ale się udało wygrać. Nie wiem. Widzowie, zagram jeszcze jedną rundę. Wiem, że zawsze jest dobrze skończyć wygraną, ale myślę, że jeszcze jedna runda nie będzie dla was problemem. O, ale nieźle. Wygrałem, jej! W ogóle jak gram samemu, to nawet rzadko wygrywam, także to dla mnie też jest wow. Dobra, następna runda, widzowie. Następna runda. Glina. Obudowanie. No. Dobra, lecimy. Surowce. Miecz, wełna. Czekanie, aż zjawi się dodatkowe żelazo. Więcej wełny. I może... Chwila.
I chwilę, jak to się powinno robić? Nie pamiętam. Chwila. Nie, nie, to nie tak, ej. Dobra, chyba zrobię zwyczajnie pod. A nie. Nie! Prawie, prawie, prawie. <laughs> Ale widzieliście, widzowie? Zrobiłem. Zrobiłem. Zrobiłem speed bridge'a. Niewiele, ale jednak. Także mówcie, co chcecie. Ja już umiem speed bridge'a. <laughs> Nie, że dobrze, ale umiem. <laughs> Ogólnie to dałoby się tu już doskoczyć raczej. Tak mi się wydaje przynajmniej. 3. Zaczekam, zaczekam. Bo to jest 5 sekund. Jest żółty. Nie ma żółtego oczywiście. Musimy się tak przyfarcić. Wrócę, wezmę firebola. Jeden albo dwa. Jednego, jednego. I polecę tam. Ale najpierw sharp i firebolec. I gapiszczon jeszcze. Tutaj. Proszę bardzo. A, on już do mnie leci. Dobra. Czyli okej. O, dobra, dobra, dobra. Jednak jest dobry typ. Typ jest dobry w Minecrafta. Hop, hop, hop. Ale wystarczy, że wezmę proto i już będę miał nad nim wielką przewagę. Tylko do proto trochę sekund mi zostało. I nie wiem, tak właśnie. Nie, dobra, trudno. Nie lecę na niego, tylko kupię sobie spokojnie Prociksona. I żelazny miecz. A właśnie, jest rzecz, tutaj na którą chcę przetestować. Ej, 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 ej! Wow, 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 ej! Ej! Dobra.
Ja drewnianym mieczem niezbyt go chyba zbiję. Także może to już koniec. Nie, aj. Jedno HP mu zostało. Kurczę. <laughs> No także widzowie, to by było tyle z tego odcinka. Ja się pożegnam dzisiaj z wami na Mineplayu. I to nie będzie takie kompletne pożegnanie, bo chyba prawdopodobnie dostajecie nowy odcineczek jeszcze dzisiaj. Ale jest pewna sprawa też, bo mój kuzyn chciałby ze mną nagrać odcinek. I nie wiem, czy chcielibyście taki odcinek jakiś z Minecrafta, albo w ogóle z jakiejś innej gry, na przykład jeszcze Robloxa. Napiszcie też o F1, nie? Się z kuzynem może bym zagrał w Minecrafta taki challenge, że jak zginę ja, to on gra, a jak zginie on, to ja gram. Nie? Tak na zmianę. Myślę, że mogłoby to być ciekawe, chociaż znając moje umiejętności i jego umiejętności, no to by nie było takie rzadkie zmieniane, tylko ciągle byśmy chyba się zmieniali. No dobra, w każdym razie widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o tym F1. Ja się z wami pożegnam. Chciałam zrobić widok na lobby, ale jakoś się nie da. No dobra, w każdym razie taki widok na lobby. Ja też tu mogę być. O, dlaczego kosmetyki na Lunarze są na Mineplayu wyłączone. Ale dobra. To wszystko by było z dzisiejszego odcinka, widzowie. Trzymajcie się, do widzenia. Cześć.